Nauka jest potężnym narzędziem, niezbędnym w poznawaniu otaczającego nas świata, jak również tego intymnego, wewnętrznego. Wszelkiego rodzaju dziedziny nauki towarzyszą nam w życiu codziennym. Wybitny uczony i artysta Leonardo da Vinci jest wspaniałym przykładem osoby, która bez ustanku doświadczała nowych rzeczy i uczyła się na błędach. Czego dowodem jest fakt, że zaczął malować dziesiątki obrazów, ale skończył o wiele mniej. Jednakże niepowtarzalną i jego największą zaletą jest łączenie ze sobą sztuki i nauki. Ten człowiek renesansu wyznawał filozofię, że za pomocą zjednoczenia ze sobą tych rzeczy ludzkość pozbawia się ograniczeń i podporządkowuje sobie wszechświat. Większość ludzi niestety nie wykorzystuje w codziennym życiu mądrości zdobytej podczas nauki. Jedną z zasad, jakich w swoim życiu kierował się Leonardo da Vinci, było nieustanne sprawdzanie zdobytej wiedzy w praktyce. Jeżeli człowiek nie rozwija się, w żaden sposób nie korzysta ze swojego potencjału, to jego umiejętności zanikają. Zdobyte wykształcenie i umiejętności mogą okazać się niezbędne w niespodziewanych sytuacjach, a czasem wręcz uratują ludzkie życie. Nazywam się Michał Skąpski. Założenia Leonardo da Vinci mają ogromny wpływ na moje życie. Nieustannie dążę do samorozwoju, bycia praktykiem swojej wiedzy i do uczenia się na swoich, a także na cudzych błędach.